Mieszkańców Opalenicy zawsze charakteryzowała wyjątkowa odwaga i niezwykły patriotyzm. Opaleniczanie brali udział we wszystkich zrywach niepodległościowych, a uporczywością prowadzonych przez dziesiątki lat działań stworzyli prężny system życia polskiego. Wszystko to zaowocowało niezwykłą aktywnością podczas Powstania Wielkopolskiego na przełomie 1918 i 1919 roku. Polacy stanowili wówczas blisko 80% ludności Opalenicy. Działało tutaj 12 polskich organizacji, wśród których ważną rolę odgrywał Sokół, założony 1 października 1904 roku. Strategicznym punktem miasta był dworzec kolejowy, przez który przechodziły transporty powracających z frontu żołnierzy. Podstawowym celem opalenickich powstańców była kontrola nad linią kolejową w stronę Nowego Tomyśla, Zbąszynia i dalej do Frankfurtu oraz Berlina, by nie dopuścić do niemieckiego uderzenia w kierunku Poznania. Chodziło też o utworzenie i utrzymanie stałej, naturalnej linii obrony wzdłuż Odry i linii jezior zbąszyńskich. Powracającym z frontu żołnierzom odbierano broń i amunicję. W ten sposób przygotowujący się do wystąpienia zbrojnego opaleniczanie zgromadzili jeszcze przed wybuchem powstania około 300 karabinów i 2 CKM-y.
Ważnym miejscem na ówczesnej mapie Opalenicy był hotel du Nord Piotra Liszyńskiego, dzisiejsza ulica Powstańca Kozaka 11. To tutaj odbywały się zebrania polskich organizacji w latach pruskiego zaboru, a w czasie wybijania się na niepodległość, począwszy od 13 listopada 1918 roku, działały kolejno Rada Robotniczo-Żołnierska, Polski Komitet Werbunkowy i Dowództwo Kompanii Opalenickiej. Rada Robotniczo-Żołnierska w Opalenicy przejęła pełnię władzy w mieście i najbliższej okolicy. Jej praca polegała na utrzymaniu ładu i obsadzeniu posterunkami najważniejszych obiektów w mieście. Po usunięciu z Rady Robotniczo-Żołnierskiej w Opalenicy jej niemieckich członków przystąpiono do organizacji zakonspirowanego oddziału zbrojnego. Szczególną rolę odegrał tu Edmund Klemczak. Edmund Klemczak 1886-1939, dowódca Opalenickiej Kompanii Powstańczej, uczestnik wojny bolszewickiej, kawaler Virtuti Militari, z zawodu kucharz i restaurator. W Opalenicy dzierżawił hotel Victoria, obecnie rynek numer 4. Edmund Klemczak od listopada 1918 roku włączył się w nurt powstańczych przygotowań w Opalenicy i okolicznych miejscowościach. Był jednym z głównych organizatorów Kompanii Opalenickiej. Początkowo oddział funkcjonował pod nazwą Kompanii Służby Straży i Bezpieczeństwa. Symbolicznym podsumowaniem działań w Opalenicy był wiec, który odbył się 22 grudnia 1918 roku na placu przy kościele. Po nabożeństwie przy wielkim udziale publiczności odśpiewano Rotę i Boże Coś Polskę. Przemawiał ksiądz Mieczysław Chudziński, informując o działalności miejscowej Rady Ludowej. Następnie kierujący wówczas opalenickim Sokołem dr Kazimierz Bros mówił o mającym nastąpić wkrótce zjednoczeniu wszystkich ziem polskich, a Kazimierz Zenkteler z Buku, późniejszy dowódca frontu zachodniego, informował zebranych o rezolucjach Sejmu Dzielnicowego. Odczytano też odezwę Komitetu Naczelnej Rady Ludowej w Poznaniu z 14 listopada 1918 roku, która głosiła m.in.: Polacy, z morza krwi unosi się biały orzeł odrodzonej Polski, spełnienie naszych tęsknot, pragnień i nadziei, które nas krzepiły w ciężkich chwilach narodowych. Biało-czerwoną flagę na opalenickim ratuszu zawiesiła 18-letnia Monika Lucińska.
A pod koniec grudnia 1918 roku zniszczono stojący przed ratuszem pomnik pruski z czarnym orłem, symbol pruskiego panowania. 27 grudnia 1918 roku na wieść o wybuchu walk zbrojnych w Poznaniu w hotelu Piotra Liszyńskiego odbyło się kolejne zebranie. Powołano do życia komitet werbunkowy, którego zadaniem było zorganizowanie zbrojnego oddziału powstańczego późniejszej kompanii opalenickiej, która w czasie walk powstańczych liczyła około 200-250 powstańców pochodzących z Opalenicy i sąsiednich miejscowości. 1 stycznia 1919 roku na placu koło cmentarza i szkoły odbyła się zbiórka kompanii połączona z uroczystą przysięgą oddziału. Po złożeniu przysięgi powstańcy otrzymali jednolite oznakowanie w postaci biało-czerwonych opasek i kokard. Następnego dnia kompania rozpoczęła swój szlak bojowy, wyruszając w kierunku Nowego Tomyśla. Miasto zajęto bez walki w nocy z 2 na 3 dzień stycznia i odtąd aż po kres walk powstańczych kompania znalazła się na linii frontu zachodniego. 3 stycznia 1919 roku zajęto Chrośnicę. Główne działania na tym odcinku skupiały się w rejonie Zbąszynia, który jako węzeł kolejowy stanowił ważny punkt strategiczny. Tam kompania opalenicka stoczyła pierwszą walkę. Udało się zająć część zabudowań dworca, ale wobec rosnącej przewagi niemieckiej powstańcy musieli się niestety wycofać. W tych walkach zginął m.in. Antoni Kozak, pierwszy poległy opalenicki powstaniec. Antoni Kozak poległ w ataku na dworzec w Zbąszyniu około 4 nad ranem 5 stycznia 1919 roku. Urodził się 6 czerwca 1898 roku w Mirosławkach, parafia Tomice. 18 maja 1917 roku zawarł w Opalenicy związek małżeński z Balbiną Ochlińską i zamieszkał w nieistniejącym już domu przy ulicy Sienkiewicza, pośmiertnie odznaczony Krzyżem Niepodległości. Kompania Opalenicka po raz drugi wyruszyła w kierunku Zbąszynia 10 stycznia 1919 roku. Powstańcy, w tym opaleniccy, w sile około 700 osób, stoczyli szereg krwawych i bohaterskich potyczek, ale generalnie bój nie przyniósł oczekiwanego skutku. Następnie kompania opalenicka objęła odcinek obronny od Nowego Dworu do Nowej Wsi. Uczestnicząc w walkach pod Łomnicą, kilkukrotnie odpierano niemieckie ataki pod Perzynami, walczono też w obronie Nowej Wsi i pod Grójcem Wielkim.
Zbrojne zmagania opaleniczan zakończyły się wraz z zaprzestaniem walk na froncie zachodnim. Udział mieszkańców Opalenicy w powstaniu był kontynuacją ich postawy z okresu zaboru, stanowiąc egzamin z wieloletniej edukacji narodowej prowadzonej przez polskie organizacje i stowarzyszenia. Szacuje się, że bezpośrednio w walkach wzięło udział blisko 300 powstańców opalenickich. Wielu odniosło rany, a 25 zapłaciło najwyższą cenę. Kompania opalenicka była jedną z najbardziej zwartych wewnętrznie i skonsolidowanych jednostek walczących na froncie zachodnim, a jej wkład w wyzwolenie zachodniej Wielkopolski był nieoceniony.